Cześć! Dzisiaj zapraszam Cię na bardzo przyjemny trening, rozluźnianie, rozciąganie, do którego wykorzystywać będę pasek. To jest pasek do jogi, ale możesz wziąć gumę, możesz wziąć pasek od spodni, coś, co po prostu pomoże Ci w niektórych pozycjach zwiększyć ten zakres ruchu. Króciutko, przyjemnie, ale zaczniemy od chwili takiej rozgrzewki, oddechu. Także zapraszam Cię do pozycji dziecka. Stopy są połączone z tyłu dużymi palcami, kolana rozszerzone, kawałeczek, tak mniej więcej na szerokość maty. Wyciągnij obie dłonie do przodu. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Nie leży czoło na macie, tylko jest aktywne. Z wdechem delikatnie popatrz na brzeg swojej maty, a z wydechem spójrz na swój pępek, zaokrąglając plecy. Z wdechem spójrz, sięgnij wzrokiem kawałeczek dalej i z wydechem zaokrąglij plecy. Wdech do przodu i wydech do tyłu. Z kolejnym wdechem prościutkie plecy wyjdą w przód, a okrągłe plecy wrócą do pozycji dziecka. Wdech proste i wydech okrągły tył. Mięciutko, spokojnie. Z kolejnym razem proste plecy, rysujesz duże koło prawą ręką i lewą na zmianę. Wdech i wydech. Sięgaj daleko, szukaj tej przestrzeni wokół. Wyciągaj, wydłużaj. Niech to będzie takie przyjemne dla Ciebie. I jeszcze. Ostatni raz jedna i druga strona. Twój oddech to jest Twoje tempo pracy. I przez okrągłe plecy wyjdź teraz do przodu, ale zbliż swoje dłonie, otwórz klatkę, wdech, a z wydechem zaokrąglij. Z wdechem oddal barki od uszu. Z wydechem zamknij. Zatrzymaj prościutkie plecy, neutralny kręgosłup. Otwórz jedną rękę góra i opuść. Góra, wdech i opuść. Wdech, góra. Sięgaj.
Jeszcze dwa razy. Góra. Tak jest. Jeden raz. A teraz daj rękę do przodu, kciukiem do góry i zbliż bark do maty. Wróć. I to samo druga strona. Wydłuż, wyciągnij. I wróć do centrum. Jeszcze 4 razy. I wracasz. 3 razy. I wracasz. 2 razy. I wracasz. 1 raz. I wracasz. Dokładnie tak. Usiądź teraz na swoich piętach, jeśli w porządku. Jeśli niewygodnie Ci jest w tym siadzie, możesz usiąść w każdym innym. Weź swoje dłonie do siebie, splecione. Z wydechem odepchnij, zaokrąglij plecy, a wdech wyciągnij, wydłuż w górę i opuść bokiem. Przyciągnij wdech, wydech, wdech i opuść. Jeszcze 2 razy. Tak jest, ostatni raz. Zatrzymaj prościutkie plecy, spójrz w prawo, spójrz w lewo, spójrz w prawo i spójrz w lewo, spójrz w prawo, w lewo. Jeszcze 2 razy. Po jednym razie. Pięknie. Wyciągnij prawe ramię w górę, skos tył. Przenieś przez przód i druga strona. Wyciągaj, wydłużaj. Tak naprawdę ta nasza rozgrzewka, gdzie płyniemy z oddechem, to już jest rozluźnianie i rozciąganie. Pamiętaj, aby szukać tej przestrzeni wokół siebie. Wdech i wydech. Zamykasz, zamykasz, otwierasz. Wzrok podąża za ręką. I do dołu. Jeszcze 2 razy. I dół ostatni raz. I dół. Bardzo dobrze. Usiądź przodem do mnie. Jedna noga ugięta z przodu, druga z tyłu. Weź pasek. Jeśli masz długi pasek, to śmiało możesz go <laughs> złożyć albo na 2, albo nawet na 4 razy. I wyciągnij ręce w górę. Mniej więcej on ma być tej szerokości. Oddal barki od uszu, zobacz, jaką masz długą szyję. Teraz powolutku zaczynasz w kierunku tej nogi z tyłu wykonywać skłon. Jedna ręka ciągnie drugą i wracasz, ale uwaga, między uszami i ramionami zostawiasz stałą przestrzeń. I do boku wyciągaj, wydłużaj. Wróć do centrum. Tak jest. Wyciągaj, wydłużaj.
I wróć do centrum jeszcze jeden raz. Hop. I wróć, opuść ręce, tak. I przenieś w tył, domykaj żebra. Opuść przed siebie i wyciągnij w tył. I opuść. Jeszcze dwa razy. Góra. I jeden raz. I góra. Bardzo dobrze. Odłóż sobie pasek przy sobie. Przenieś ręce za głowę i znowu domknij żebra. Teraz skręć w jedną stronę, teraz tej nogi z przodu i wróć do centrum. Odkręcasz, domykając żebra i wracasz. Wydech i wdech, wydłużaj kręgosłup. Bok. Tak jest, rozluźnia się biodro. Jeszcze jeden raz. Pięknie wyciągnij ręce w przód, połóż swoje dłonie przed sobą, opuść łokcie. Rozluźnij biodra, pośladki. Spróbuj poczuć się swobodnie, być może masz jakieś ograniczenia w biodrach i jest mało wygodna ta pozycja. A być może totalnie nic nie czujesz, to znaczy, że jest okej. <laughs> Nie szukaj na siłę bólu, tylko ciesz się. Jeśli nie boli, to ciesz się, że nie boli. Jeszcze chwilkę przytrzymaj. I odepchnij się. Wyjdź w górę, wyprostuj lewą nogę, usiądź na obu pośladkach. Przygotuj pasek, tym razem może się przydać troszeczkę <laughs> dłuższy. Zapleć swój pasek o stopę. Łokcie idą na zewnątrz, a Ty przyciągaj pępek do nogi i rozluźniaj, rośniesz. Z wdechem ciągniesz, ciągniesz, ciągniesz i wracasz. Łokcie na zewnątrz, przyciągaj pępek, barki oddalone od uszu, palce, stopy flex. Jeszcze dwa razy. I w górę. Jeden raz przytrzymaj, jeśli możesz, to powędruj po pasku kawałek dalej, jednocześnie prawe kolano odpychaj na zewnątrz. Chwyć pasek tylko w lewą dłoń, łokieć zaparty jest o kolano, ręka bok i tył. I przyciągnij bok i otwórz. Wdech, dociągnij, dociągnij i otwórz. Tak jest. Jeszcze 4 razy. Zamykasz. Z każdym kolejnym szukasz coraz więcej tej przestrzeni. 3, Dwa razy. I z kolejnym razem całkowicie zamknij, spróbuj dosięgnąć twojej stopy. I przytrzymaj, jak nie dosięgasz do stopy, to masz pasek od tego. I dziękuję, wyjdź w górę. Tak jest, ściągnij pasek. Uwaga, teraz lewa noga idzie do przodu, prawa idzie do tyłu, odwrotnie. Pasek nad głowę, oddal barki od uszu, wyciągnij kręgosłup. I w stronę prawą, bok i centrum. Do boku wyciągaj, wydłużaj i wracasz do centrum. I jeszcze 4 razy. Barki oddal od uszu 3 razy. Góra. 2 razy. Mięciutko, spokojnie. Jeszcze jeden raz. Opuść 4 i wyciągnij w tył ramiona. Opuść 3 i 2 i 1. Tak jest. Połóż pasek przed sobą, spleć ręce tył. Otwórz klatkę, łokcie szeroko, skręć w lewą stronę i wracasz. Wdech, wydech. 2 razy. 1 raz. Zatrzymaj, połóż dłonie przed sobą i na chwilkę odłóż łokcie, rozluźnij. Zobacz, jak jest, czy jest przyjemnie, czy boli, czy nie boli. Ale pamiętaj, nie szukaj tego bólu na siłę. Odepchnij się i wyprostuj prawą nogę. Pasek wygodnie zapleć o stopę. Łokcie naszykuj, kolano odpychaj na zewnątrz i z wdechem przyciągaj się, z wydechem odpuszczaj. Łokcie na zewnątrz, wdech. Ciągniesz bardziej pępkiem niż klatką piersiową. I wracasz, super. Palce flex na siebie. I wracasz. Ostatni raz zatrzymaj, rozciągnij, odpychaj lewe kolano. Zwracaj uwagę na to, czy czujesz bardziej jedną czy drugą stronę, czy różnice odczuwasz jakieś. I chwyć tylko prawą dłonią pasek.
Zaprzyj łokieć i wyciągnij bok ciała, wdech i sięgnij w tył, wydech. Dociągaj. I jeszcze 4 razy. Poczuj bok ciała. I 3 razy. I 2. I z kolejnym razem spróbuj złapać swoją stopę. Odpychaj lewe kolano. Usiądź na obu pośladkach. Trzymaj. I dziękuję bardzo. Wyciągnij pasek. Mięciutko się zrobiło. Usiądź w siadzie skrzyżnym. Bardzo dobrze. Pasek szeroko teraz. Może być złożony, może być rozłożony, jak Ci będzie wygodnie. Trzymasz ręce po zewnętrznej stronie, po bokach. I teraz ciągniesz prawą ręką, próbujesz przełożyć pasek za siebie, otworzyć pięknie klatkę. Wracasz, wracasz, wracasz. I druga ręka. W tył ciągniesz, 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 otwierasz, poczuj, jak się otwierają barki i wracasz, ale cały czas paski napięte, czyli staraj się tak trzymać, z gumą będzie łatwiej, z paskiem niekoniecznie, ale nie może też za szeroko złapać, no bo wtedy nie czujesz tego otwarcia barków. Tak jest, jeszcze 2 razy, hop. I tak jest. No i jeszcze spójrz za ramieniem po jednym razie. Jedna strona i jeszcze jedna strona. Hop. Wdech z wydechem wróć. Przełóż ręce w tył i w przód, i w tył, i w przód. Ostatnie 2 razy. W tył, czubek głowy do sufitu. W przód, jeszcze jeden w tył i w przód. Bardzo dobrze. Połóż się teraz na plecach. Powolutku, kręg po kręgu odłóż plecy na matę. Ugięte nogi, pięty są przy pośladkach i zapleć pasek o lewą stopę. Palce aktywne, stopa flex, pośladki ciągną do podłogi, a Ty naciągasz na siebie nogę. I trzymaj, nic więcej. Jeśli czujesz, że jest za mało, to prawą nogę wyciągnij do przodu. Ale najważniejsze jest to, żeby te pośladki się nie odrywały. Próbuj prostować kolano. Jeśli nie da się wyprostować, no to lepiej trzymać, zostawić tą nogę ugiętą.
Rozciąga się łydka przez to, że palce ciągniesz na siebie. Żebra domykasz. Staraj się neutralizować ułożenie kręgosłupa. No i teraz chwyć pasek jednoimiennie i poprowadź nogę do boku. Staraj się, żeby biodra zostały na podłodze. Ciągniesz jednocześnie nogę w swoją stronę na siebie. Rozluźnij tą nogę w pasku. Daj jej taki relaks, odpoczynek, żeby nie musiała już nic trzymać. Jeszcze chwilkę. I powolutku wróć, pomóż ręką drugą wrócić nodze. Dołóż nogę do nogi. Na początek lewą zegnij. I zobacz, jak jest z tej strony, gdzie musisz trzymać pasek. Jeśli wszystko jest ok, możesz prostować tą drugą nogę, ale żeby nie ucierpiał na tym kręgosłup. Nie kompensujemy w żaden sposób tego ruchu. Uwaga, chwyć prawą ręką pasek i poprowadź do boku, do boku. Biodra zostają w jednym miejscu. No i spróbuj rozluźnić nogę w pasku. Powolutku wróć do centrum, pomóż sobie drugą nogą. Ok, wyciągnij nogi, obciągnięte palce. Możesz teraz złożyć pasek jeszcze raz. Przenieś ręce w tył, wyciągnij, wyciągnij, wyciągnij się. Cała. I teraz przenieś ręce do sufitu, brodę do mostka i zroluj się kręg po kręgu do swoich stóp, sięgając paskiem jak najdalej. Uelastyczniamy kręgosłup, ćwiczenie pilatesowe, kręg po kręgu do dołu, full roll up, powolutku, przenieś ręce w tył. Tak, rozciągnij. I teraz ręce do sufitu, broda do mostka, domknij żebra i zroluj się w przód. Powolutku sięgnij jak najdalej. Jeszcze raz pełen full roll up.
Jeśli potrzebujesz, to oczywiście ugnij kolana. Ręce, broda do mostka, domknij żebra i pociągnij w przód, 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 zatrzymaj, zapleć pasek o stopy, stopy flex i przyciągnij się mocniej do nóg. Pchaj piętami do przodu. Ok, odłóż pasek, bardzo dobrze. Ustaw się, ułóż się w pozycji diamentu, stopy połączone podeszwowo, kolana delikatnie na zewnątrz. Chwyć nogi pod spodem i przytul się do nóg. Daj rozluźnić się odcinkowi lędźwiowemu, stawom biodrowo-krzyżowym. Mięciutko w biodrach zaczyna się robić. I kręg po kręgu wyjdź w górę. Podpierasz się, przyciągnij kolana raz na jedną, raz na drugą stronę. Rozluźniasz. I usiądź w siadzie skrzyżnym przodem. Weź głęboki wdech. Wydech. Skłon do boku, wyciągaj oba boki ciała. Odkręć swoją dłoń środkiem do sufitu, pociągnij jeszcze bardziej. I druga strona najpierw normalnie. Odkręć. Spójrz w sufit. I jeszcze raz, od razu odkręcona dłoń. Wróć do centrum i druga. Do boku, do boku, do boku. I wróć do centrum. Głęboki wdech. Połącz swoje dłonie z wydechem. Energia do środka i wdech w górę. Wydech. Jeszcze raz wdech. Wdech. Z wydechem. Jedna dłoń do przodu, druga do tyłu. Wyciągnij całą kolumnę kręgosłupa. Spójrz za swoim barkiem. I wyjdź w górę, wdech. Wydech. Odepchnij się i spójrz za barkiem.
Weź głęboki wdech. Przenieś ręce. Jeszcze raz. Ostatni raz z uśmiechem, z uśmiechem, z uśmiechem. I ten uśmiech do środka. Bardzo dziękuję. Wielkie brawa. To była bardzo potrzebna lekcja. Nie pomijaj takich lekcji. Przyjemności dla ciała, jak widzisz, króciutko, chwilunia, a taka jednostka treningowa też jest potrzebna, bo te 2-3 minutki po każdym treningu, zajęciach nie wystarczą do tego, żeby rzeczywiście zaopiekować się tym swoim ciałem, żeby je porozluźniać, znaleźć te przestrzenie, ruchomość i przywracać sprawność przede wszystkim. Więc mam nadzieję, że będziesz często wracać do tej lekcji, a ja za dzisiaj dziękuję i mówię do zobaczenia.